Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. U mnie jest godzina 4:38. Zaczynamy kolejny dzień redukcyjny, tym razem będzie dzień jedzenia. Ale taki full dzień jedzenia. Od początku do końca wrzucę też jakiś trening. Wiadomo, jakby no, kanał o siłowni, więc trening też musi być. Ale zacznijmy od początku. Na śniadanie już robią mi się dwa jajka. Do tego wszystkiego wrzucę sobie pieczywo w stylu neapolitańskim. Jest to moje ostatnie odkrycie z Lidla. W jednej sztuce to jest 125 gramów, będzie coś koło 60 gramów węglowodanów dokładnie, 10 białka i 4,1 grama tłuszczu. Do tych dwóch jajek, co mi się robią, wleci tuńczyk. Niektórzy mówią, żeby uważać na zawartość rtęci. Ja jestem do tego tak troszeczkę średnio nastawiony, bo nie jem tego aż tak dużo. Myślę, że 2, 3, 4 puszki w tygodniu raczej nie zrobią nam za dużo krzywdy. No i ze względu na to, że nie mam... Czego nie mam? Ogórków kiszonych. To wkroję sobie tylko i wyłącznie cebulę do tego wszystkiego. Także biorę się za przygotowanie i zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Tak to się prezentuje. Tutaj mam jedną tą bułkę, którą widzieliście z Lidla. 2, 3, 4 minuty w airfryerze na 200 stopni. Ona jest taka delikatnie stostowana. Do tego wszystkiego pójdzie pasta z tuńczyka, dwóch jajek i cebuli. No i z tego względu, że nie miałem ani ogórków, ani majonezu, to dodałem sobie dwie albo 2,5 łyżeczki musztardy miodowej. Bardzo spoko. Nie wiem, czy będzie się nadawać w smaku, ale zobaczymy. I dodatkowo do tego dorzucę sobie trochę pomidora, trochę ogórka i to zielone, jak to było? Pietruszka? Nie. No wiecie, o co mi chodzi. Od cebuli. Moi drodzy, śniadanie zrobione. Tak jak widzicie, bardzo fajnie to wygląda. I bałem się, że ta cebula troszeczkę zepsuje smak, to po pierwsze, ale jest prawie niewyczuwalna. Wkroiłem do tej porcji pół małej cebuli, także myślę, że nie jest za dużo. No i drugie pozytywne zdziwienie tego posiłku jest takie, że musztarda miodowa jednak się nadaje do tego i jest to bardzo smaczne. Jeżeli chodzi o kalorie, to tabelkę macie tutaj. U mnie jest piąta, dochodzi, także muszę się delikatnie śpieszyć, bo mam karnet do szóstej. Do szóstej muszę wejść do siłowni, tak żeby pójść na trening. A dzisiaj jest trening klaty.
Ale no myślę, że zdążę. Ktoś może powiedzieć, że niepotrzebnie dodałem tutaj jajka, ale ten farsz bez jajka jest taki troszeczkę mdły. Kiedyś próbowałem. Myślę, że ta ilość tłuszczu z tych jajek nie będzie mi kolidować z treningiem. No na pewno nie będzie mi zalegać na brzuchu. Umówmy się, dwa jajka to nie jest zbyt dużo tego tłuszczu. Także co? Ja zabieram się za jedzenie. Jeszcze raz pokazuję Wam to, co jest. I widzimy się już na sali treningowej. A po sali treningowej, po moim treningu, pokażę Wam moje kolejne posiłki. Moi drodzy, jeżeli chodzi o mój drugi posiłek, czyli taki posiłek potreningowy, to zdecydowałem się na szejka. Do szejka dodam sobie borówki, do tych borówek dodam sobie truskawki, a do tych truskawek i borówek dodam sobie odrobinę lodu, bo jest naprawdę bardzo gorąco na zewnątrz. Wszystko oczywiście ważę. Do tego wszystkiego dodaję 50 gramów odżywki białkowej. Białkowe mleko. Pamiętajcie, na tym kanale jemy Jemy tosty i pijemy proteinowe mleko, tak żeby nikt nie miał wątpliwości. Białko zawsze musi się zgadzać. Blenduję to sobie, wlewam sobie do bardzo dużego naczynia. Jeżeli chodzi o kalorie, no to 4 gramy tłuszczu, 30 węglowodanów i 55 gramów białka, 368 kalorii. Jeżeli już chodzi o taki prawdziwy posiłek potreningowy, no to robię sobie 150 gramów chleba tostowego. Aktualnie używam takiego chleb tostowy, to chleb tostowy. Nie dajcie się zwariować. Drugim nieodzownym składnikiem moich tostów są pieczarki. Tutaj mam jedną taką dosyć dużą. No i na to wszystko ląduje cebula. Też w takiej, no jak widzicie, znacznej ilości. No tak po prostu, żeby nadać temu smak. Bardzo dziękuję temu, kto mi to polecił, bo ja wcześniej tak nie robiłem. Zacząłem tak robić po jednym komentarzu od Was. Dajcie chwilę. No, zacząłem tak robić po jednym komentarzu od Was, jakby to nie jest mój pomysł, to nie jest mój wynalazek. Także dzielę się tym, co i ze mną się podzielono. Do tego wszystkiego wpadnie szynka wołowa. Znalazłem ją w Lidlu i ma bardzo dobre makro. 3,7 tłuszczu i 24 gramy białka. No jak widzicie, po składzie jest to czysty udziec wołowy. Nie ma tutaj nic miksowanego, czyli naprawdę bardzo spoko. No i oczywiście, jeżeli tosty, to też ser. Ja decyduję się ten na Pilosa z Lidla. Wszystko ląduje w moim legendarnym opiekaczu. Tylko wystarczy to jeszcze delikatnie przykryć. Zamykamy. Program pomarańczowy. Delikatnie przyciskamy i czekamy na to cudo, jak będzie gotowe. Moi drodzy, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale każdy ma jakąś swoją słabość. Moją na pewno słabością jest to, że lubię tosty, lubię Pepsi zero cukru i lubię sobie troszeczkę podźwigać, nie do końca zgodnie z techniką. Tak już mam, jeżeli chodzi o tosty, to potrawa szybka. Potrawa szybka, smaczna i traktuję ją jako paliwo do ciała i jest to jedna z takich zmian, którą wprowadziłem u mnie w diecie. No bo tyjąc 50 kg, no to musi się mieć coś nie tak, jeżeli chodzi o podejście do jedzenia. Ja zmieniłem to podejście, że jedzenie jest dla mnie paliwem i to pozwala mi w taki sposób patrzeć na jedzenie, że jest to na mnie paliwo. Oczywiście też jestem człowiekiem, też zdarza mi się jakieś zachcianki, ale w 90% przypadków traktuję to wszystko jako paliwo, które ma mi dostarczyć energię, a na drugim końcu może mi smakować.
Także ja mam takie podejście na czas redukcji. To mi pozwala trzymać się tego, co sobie ustaliłem. Nie wiem, czy Wy też tak macie i czy Wy też macie takie podejście. No ale dzielę się tym, jakie ja mam podejście do tego jedzenia. Tak jak mówiłem, szybkie, smaczne, dostarczające odpowiednie makroskładniki. I nie dajcie się wkręcać osobom, które chcąc nabić sobie wyświetlenia albo zasięgi, mówią, że takie dosyć proste jedzenie, jak tosty, jest szkodliwe. Okej, zgodzę się, można zjeść coś zdrowszego, ale mam wrażenie, że te tosty są nadal po tej zdrowej części jedzenia dostępnego na rynku. Także ja bym nie był takim... Nie byłbym taką osobą, która by to powiedziała. Na pewno nie podzieliłbym zdania takiej osoby. Nie, już trochę <laughs> się zakręciłem, przyznam się. Ale są osoby, które próbują być świętsze od papieża. No i fajnie, jeżeli to im służy, to spoko, ale pamiętajcie, że jeżeli ktoś ma 50 kg do zrzucenia, no to nie ma zdrowych nawyków i narzucanie mu takiego podejścia stricte takiego bardzo zdrowego może to zniechęcić. Mam wrażenie, że więcej ludzi schudnie, jeżeli zacznie liczyć kalorie, a w drugiej części po prostu zwróci uwagę na to, co je. Bo można schudnąć licząc tylko i wyłącznie kalorie, jedząc to, co się chce. Ja do tego nie zachęcam, a po prostu pokazuję, jakie ja mam do tego podejście. Dosłownie po kilku minutach to wszystko jest już gotowe, jak możecie zobaczyć. O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. O. Tak to się, moi drodzy, prezentuje. Do tego wszystkiego jako taki dodatek wpadnie ketchup sycylijski. Bardzo dobry, bardzo mało kalorii. Możecie znaleźć w Kauflandzie, ale podejrzewam, że już połowa fitnessowego środowiska w Polsce wie, co to jest za ketchup. Ja naprawdę polecam, lubię sycylijski. I był jeszcze kiedyś taki jeden, ale ja nie mogę go znaleźć, też nie pamiętam nazwy. Także polecam Wam tylko i wyłącznie ten. Jeżeli chodzi o kalorie tego posiłku, no to mam nadzieję, że to widzicie. Jest to 774 kalorie, 17 tłuszczu, 82 węgli i 71 gramów białka. Aż mi ślinka cieknie. Jeżeli chodzi o mój ostatni posiłek, to wyciągnąłem sobie z lodówki ligałę wołową, 700 gramów porządnego mięsa z wołowiny, bardzo chudego mięsa, jak możecie zobaczyć. Pociąłem sobie to w plasterki mniej więcej 2 cm grubości. Po pocięciu delikatnie potraktowałem młotkiem, żeby je troszeczkę rozplaszczyć. Nie wiem, czy coś to dało, ale zawsze tak robię z mięsem. Dodałem sobie sól, pieprz z każdej ze stron. Potem wrzuciłem sobie do airfryera. No spod airfryera wkładam takie podkładki z papieru do pieczenia. Na to wszystko 2-3 psiknięcia oleju i wrzucam do airfryera na 25 minut na 200 stopni. Jeżeli chodzi o źródło węglowodanów, to będzie to jeden duży ziemniak. Żadnej tutaj filozofii, moi drodzy, nie ma. Należy go obrać, wrzucić do wody i wrzucić na ogień. Tylko nie zapomnijcie posolić, bo nie ma nic gorszego niż nieposolone ziemniaki. Jeżeli chodzi o źródło makroelementów, to zdecydowałem się na delikatną mizerię, tak to można nazwać. Bazą był ogórek, pomidor i cebula. Pokroiłem sobie to wszystko w kostkę. Dodałem do miski sól, pieprz standardowo. Na koniec dorzuciłem jeden jogurt 3%. Ma dosyć mało tego tłuszczu. Szkoda, że nie miałem skyra, bo podbiłbym sobie ilość białka, ale miałem w lodówce tylko i wyłącznie taki, także właśnie taki dorzucam. Moi drodzy, tak się prezentuje mój ostatni posiłek. Tutaj mam to, co widzieliście, jogurt z warzywkami. Tu są pomidory, ogórek i cebula. Do tego wszystkiego ligawa wołowa, troszeczkę spalona, ale ujdzie. No i 400 gramów ziemniaków. I do ziemniaków pierwszy raz w tej redukcji wykorzystałem masło. Poszło tutaj aż 40 gramów. Jest to duży plus tego, że zostawiam sobie ilość kalorii na wieczór, bo zaraz zobaczycie, ile to jest dokładnie kalorii. Dokładnie jest to, moi drodzy, 1050 kalorii, z czego 45 gramów prawie to tłuszcze, 89 to węglowodany i 76 gramów to białko. Musicie przyznać, że bardzo duża ta kolacja. Pozwoliłem sobie na dodanie masła, z tego względu, że przeoszczędziłem trochę tłuszczu. Także te ziemniaki to będą takie prawdziwe ziemniaki puree. Jeżeli chodzi o kalorykę z całego dnia, to 2816 kalorii, 83 tłuszczu, 266 węglowodanów i 253 gramy białka. Trochę za dużo białka, węglowodany spoko, trochę za mało tłuszczu, także to będzie raczej do poprawy. Tak wyglądał mój cały dzień jedzenia. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście i zapraszam Was na kolejny odcinek.